Panie i panowie, czcigodni bracia królowie, jest 3 dni takie w roku, kiedy lud wierzący, mieszkańcy Bochni wychodzą na ulicę. Czerwiec, uroczystość Bożego Ciała i procesja. Październik, tygodniowy odpust ku czci Matki Bożej Różańcowej i procesja z różańcem w ręku. I wreszcie styczeń, 6 styczeń i uroczysty, piękny, wielki orszak Trzech Króli. Dziękuję wam za to, że jesteście tak liczni. Ale trzeba byśmy się w tych bohaterów dnia dzisiejszego zapatrzyli. Była o tym mowa i w tym programie artystycznym wypowiadanym w czasie drogi. Była o tym mowa, myślę, w naszych trzech parafiach, w naszych świątyniach, w czasie homilii, że ci trzej bohaterowie sprzed 2000 lat musieli mieć wielką wiarę i wielką odwagę, żeby wyjść, iść i szukać Jezusa. I wiemy, że zostali nagrodzeni, bo znaleźli Jezusa. Jeśli my dzisiaj tutaj stoimy, to znaczy, że też był taki moment w naszym życiu, że znaleźliśmy Jezusa. I dzisiaj przyszliśmy oddać Mu pokłon. Dlatego nie tylko ci nasi królowie, Melchior, Baltazar, Kacper mają korony, ale praktycznie na wszystkich naszych głowach są korony. To jest znak naszej wiary i naszej przynależności do tej drużyny ludzi wierzących. Chcę wam życzyć co najmniej takiej odwagi, jaką mieli trzej mędrcy. Wtedy były trudne czasy. Wiemy, że Herod nie życzył dobrze tym, którzy się u niego zatrzymali i pytali o drogę, a nawet miał wobec nich złe zamiary. Dzisiaj wbrew pozorom też nie są łatwe czasy dla ludzi wiary.
I owszem, piękne są te 3 dni w roku, kiedy wspólnotowo na ulicach wyznajemy wiarę. Ale trzeba, byśmy tą wiarę wyznawali na co dzień. A żeby się to działo, to trzeba, żebyśmy mieli w sercu, a serce by uzewnętrzniło ją na zewnątrz, byśmy mieli odwagę. Życzę wam wszystkim w imieniu wszystkich trzech parafii, w imieniu wszystkich trzech księży proboszczów. Mamy tu obecnego księdza proboszcza z parafii świętego Jana, mamy obecnego księdza proboszcza, a przynajmniej był z parafii świętego Pawła, a ksiądz proboszcz z bazyliki prosi, żeby przekazać pozdrowienia i przekazać życzenia. Życzę wam tej odwagi na co dzień w wyznawaniu wiary, ale także w czynieniu dobra, ale także w przeciwstawianiu się złu, ale także w obdarzaniu się wzajemnie uśmiechem, ale także i w trudnych sytuacjach, kiedy potrzeba się pojednać z bratem lub siostrą, z którym czasami mamy różne porachunki. Po prostu chrześcijanin to człowiek pogodny, uśmiechnięty, nie tracący nigdy nadziei i człowiek odważny w wyznawaniu wiary i czynieniu dobra. I tego wszystkiego u początku nowego 2026 roku wam z całego serca życzę. Chcę także w imieniu organizatorów bardzo serdecznie podziękować. Ale tu już muszę skorzystać z karteczki, ponieważ czynię to po raz pierwszy i nie znam tych, którym muszę podziękować, a chcę to uczynić z całego serca, bo ten orszak naprawdę był piękny i godny Bochni. Serdeczne podziękowania kieruję wobec tego do pana Ireneusza Sobasa. Dziękuję Stowarzyszeniu Bocheńska Dwójka, księżom Wojciechowi, Andrzejowi i Jakubowi, maturzystom z drugiego liceum ogólnokształcącego, absolwentom i uczniom szkoły podstawowej nr 2 w Bochni, panom Michałowi Rudnikowi, Mirosławowi Rydzowi, Marcinowi Wełnie za królewskie kabriolety, Miejskiemu Domowi Kultury za udostępnienie sprzętu technicznego w postaci barierek, panu Przemysławowi Sobasowi za pomoc techniczną oraz tradycyjnie uświęcającej swoją muzyką i śpiewem grupie kolędniczej z Połomia Dużego.
A także bocheńskiej policji, Straży Pożarnej z Dołszyc i wszystkim, których tu nie wymieniłem, a którzy są, bardzo serdecznie dziękuję, bo każdy z was na to podziękowanie zasługuje. U nas nie ma tak jak na północy śniegu po pas, ale jest mroźno i trzeba było odwagi, żeby dzisiaj tutaj przyjść. Dziękuję wszystkim, którzy ucharakteryzowali się kolorami. Dziękuję wszystkim, którzy założyli korony. Dziękuję całym rodzinom, które przyszły z małymi dziećmi, by tą piękną tradycję kultywować, podtrzymywać i przekazywać. I na koniec pragnę w imieniu wszystkich kapłanów, a może poproszę tutaj dwóch pozostałych księży proboszczów, niech przyjdą do mnie, żebyśmy razem mogli udzielić wam błogosławieństwa, byście wrócili do domu, a za rok znowu zapraszamy, byśmy mogli Chrystusowi Królowi razem z tymi czcigodnymi królami, którzy przypominają nam historycznych Kacpra, Melchiora i Baltazara, oddać pokłon i oddać cześć. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.